Dzień dobry. Zapytamy dzisiaj pana Jacka Sierpińskiego o sytuację w kwestii wyborów prezydenckich. Ilu powinno być kandydatów? Czy kandydatów powinno być mało, czy dużo? I niech się Jacek Sierpiński jako naczelny libertarianin R P wypowie na ten temat. Jacku, także pytanie, ponawiam jeszcze raz to samo pytanie. Ilu powinno być kandydatów? Czy powinna być mała liczba, czy powinna być duża liczba kandydatów, żebyśmy mieli z czego wybierać?
Myślę, że powinna być ta liczba jak największa, powinno być tylu kandydatów, ile się zgłosi. Nie powinno być bardzo trudnych kryteriów co do startu w wyborach, takich jak na przykład wymóg zebrania stu tysięcy podpisów. Niech wyborcy sami decydują, kogo wybrać. Im więcej kandydatów, tym większa różnorodność, tym lepiej, tym więcej nowych twarzy, tym więcej czasami nowych pomysłów. Natomiast w tej chwili to jesteśmy no, skazani cały czas na przedstawicieli w zasadzie tych samych sił politycznych i no, w zasadzie nic się nie zmienia. W gruncie rzeczy no, ludziom to już jest pra- praktycznie wszystko jedno, czy kandydat się nazywa Komorowski, czy Tusk, z drugiej strony Duda, czy Kaczyński. Po prostu w gruncie rzeczy to są przedstawiciele tylko partii, które, które wystawiają tych kandydatów i tak naprawdę to są cały czas te same partie. Nie jest to dobra sytuacja.
No ale tak, jeżeli byśmy znieśli ten y, próg tych stu tysięcy podpisów, no to trafi się, <clears throat> jak już kiedyś w historii było, niejaki pan Szewczuk, który produkował wkładki do butów i on sobie w ten sposób załatwił...
Kazimierz Piotrowicz.
Aha, przepraszam, Kazimierz Piotrowicz, no, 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 bo Szewczuk jest to czego innego. Kazimierz Piotrowicz i on sobie załatwił darmowy czas antenowy tylko po to, żeby reklamować swoje wkładki do butów. On nie chciał być prezydentem.
Znaczy, to jest tylko konsekwencja tego, że był ten darmowy czas antenowy, prawda? Jeżeli jest dar...
No teraz też jest.
no jest darmowy czas antenowy. Tak naprawdę ja myślę, że w tej chwili yy, to już mniej, yy, ma mniejszą wagę niż kiedyś, bo kiedyś to ludzie byli bardzo tym zainteresowani, siadali przed telewizorami, śledzili te debaty prezydenckie. Teraz to już tak yy, w dużo mniejszym stopniu. Zresztą te bloki wyborcze są po prostu w yy, takich czasami godzinach, że ich nikt nie chce oglądać.
I to jest taka sztampa bardziej.
Natomiast im więcej jest kandydatów, yy, tym generalnie się oni bardziej przebijają przez media. Niekoniecznie w darmowym czasie antenowym. No ale ich głos jest bardziej słyszalny, dlatego no wiadomo, jeżeli ktoś jest Janem Kowalskim zwykłym i coś powie, to nie wzbudza to uwagi mediów. Jeżeli ktoś jest Janem Kowalskim, który kandyduje na prezydenta, no czasami wzbudzi to większe zainteresowanie i czasami, jeżeli Jan Kowalski powie coś mądrego, no to coś się przebije bardziej do tak zwanej opinii publicznej. Czyli Niech kandyduje ile chce kandydatów, wyborcy wybiorą.
Naród, naród oceni, prawda? Głosowanie. Dobra, dzięki. Nie będziemy przedłużać, żeby oglądającym się nie znudziło oglądanie naszych gadających głów. Także dziękuję bardzo. Dziękuję.